To mistrz ziemi, który należał do drużyny ninja, przeszedł wiele i dosyć mocno się zmienił, ale teraz pytanie, czy to dobra zmiana i jak wyglądał jego charakter przez całe Ninjago? O tym właśnie sobie dziś pogadamy, a więc zapraszam was już do filmu. Zacznijmy sobie od Cole'a w sezonach od pierwszego do siódmego, pomimo że nie jest moją ulubioną postacią, to nie można mu odjąć, że dobrze był rozwijany w tych sezonach. Miał jakikolwiek charakter, taki śmieszek, żarłok i siłacz i tak dalej. Kiedyś tego nie dostrzegałem, ale faktycznie Cole w tych sezonach całkiem sp- to całkiem spoko postać i najlepsze jest to, że w tym okresie czasu miał tylko skupienie, miał tylko skupione na nim Day of the Departed, czyli Święto Zmarłych, a mimo to jakoś dobrze się go oglądało, więc spokojnie mogę mu dać siedem i pół na dziesięć. Sezony ósmy, szesnasty, ale wykluczając jak na razie sezon trzynasty, w którym okresie Ninjago, jak każdy dobrze wie, ninja zaczęli się staczać charakterowo. Byli później albo irytujący, albo niedojrzali, albo po prostu mówiąc głupi. Cole aż tak w tym okresie mam wrażenie, że nie został zepsuty, bo on zawsze miał jaki, jakiś kawałek tego, a w porównaniu do innych ninja nie był po prostu nijaki, dlatego na spokojnie mogę za ten okres w Ninjago mu dać takie sześć na dziesięć, takie spokojne. Sezon trzynasty, który właśnie pominąłem przed chwilą, zrobiłem to celowo, ponieważ ten Cole no miał swój sezon i w sumie to widać, że tylko on tam był jakkolwiek ważny, mimo że nie przepadam za tym Shintaro i ogólnie za całym sezonem trzynastym, ale tak jak mówiłem wcześniej, nie można odebrać Cole'owi dobrego sezonu. No był to jego pierwszy, podkreślając, sezon, w którym zrobił coś więcej, pokonując głównego antagonistę, dobrze rozwinięty, dobrze rozwinięli tylko go tam, więc, więc z tego sezonu mogę na spokojnie mu dać dziewięć na dziesięć. I zostało nam nieszczęśliwe powstanie smoków. Ech, już chyba każdy wie, o co ja zahaczę w tej opinii. Tak według mnie Dragons Rising kompletnie zepsuło nam Cole'a. Numer jeden przez ogromnie mały czas na ekranie, co mam nadzieję, że się zmieni. I przez jego relację z Geo, to z tego co słyszałem, większość osób bardzo zniechęciło. I się nie dziwię w sumie. Strasznie jest ona dziwna i mi też się nie podoba, oby właśnie zaniknęło to trochę i będzie cacy. Ale jak na razie z powstania smoków Cole jest najgorszy, dostaje trzy na dziesięć. Podsumowując, Cole z sezonów od pierwszego do siódmego po prostu spoko postać z moją oceną siedem i pół na dziesięć. Idąc dalej mamy Cole'a osiem szesnaście sezony i tu jakkolwiek rozwój jest, więc na spokojnie sześć na dziesięć. I sezon trzynasty, no ciężko dodać coś niżej niż dziewięć na dziesięć. Cole tu gotuje, bo to jego sezon, a powstanie smoków, no po prostu niedobry okres dla Cole'a, trzy na dziesięć. A wy, jak oceniacie Cole'a z całego Ninjago? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. A to wszystko ode mnie na dziś, mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to pozostaw coś po sobie. Do usłyszenia już niebawem i hej!